Witam Państwa na kanale Stanisławkrajski.pl. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Jacek Schmidt, Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
I porozmawiamy o kanonizacjach i beatyfikacjach i przy okazji o pokorze i pysze. Temat zaproponował gość, więc niech gość zaczyna.
No tak, to jest taki temat, z którym ja się zapoznaję od pewnego czasu. Czytam różne rzeczy, no i na czym polega problem? No, problem polega na tym, jak rozumiemy świętość. A świętość to jest taki żywotny sok dla Kościoła katolickiego. A świętość w tym ujęciu katolickim jest możliwa tylko w Kościele, przez heroiczność cnót, przez cuda, które potwierdzają tą świętość, zwłaszcza po śmierci. No i ta świętość jest stwierdzana w ramach procesów kanonizacyjnych, wcześniej beatyfikacyjnych, czyli te beatyfikacje to jest w zasadzie takie wstępne takie stwierdzenie cnót, które prowadzą do uznania kogoś za świętego. No i problem polega na tym, że jest bardzo widoczna różnica pomiędzy kanonizacjami w Kościele przez 2000 lat, całym procesem rozwijania tego rozumienia, czym jest świętość, od spontanicznego oddawania czci męczennikom pierwszych wieków. Jest taka książka mówiąca o chrześcijanie, a Cesarstwo Rzymskie, pierwsze 3-4 wieki, w zasadzie składająca się z opisów różnych sytuacji, w których Kościół był tworzony na krwi męczenników. To zupełnie niezwykłe opisy, poza tam tymi księgami, gdzie są ci męczennicy i święci. I właściwie no, każdy z nas w Kościele ma swojego patrona. Mój patron, do którego się codziennie modlę o to, aby móc go naśladować w jego cnotach, święty Jacek Odrowąż. Moje nawrócenie, jakby to bardzo ważny znak, dokonało się w kościele znaczy Ojców Dominikanów w Krakowie, Świętej Trójcy, gdzie jest właśnie grób świętego Jacka Odrowąża, więc to jest przykład do naśladowania i myślę, że to jest bardzo istotna rzecz, o której no, dzisiaj Ciężko mówić w związku z tym, jak to zostało odarte z takiej mocy, nie? W latach 80.
Czy poprzeczka została obniżona drastycznie, tak trzeba powiedzieć.
Tak. Sięgając do swoich notatek, to mam zanotowane coś takiego. Dwaj główni autorzy, którzy zajmowali się tym tematem, to święty Robert Bellarmin w De Sanctorum Beatitudine oraz papież Benedykt XIV w De Servorum Dei Beatificatione et Canonizatione, czyli papież z wieku XVIII, z połowy wieku XVIII, gdzie jakby zostały zebrane <clears throat> takie, nie wiem jak to nazwać, przepisy to jest złe słowo, ale wskazówki do tego, jak Kościół rozpoznawał świętych. Cały ten proces kanonizacyjny, który był wydłużony nieraz na dziesięciolecia, a czasami nawet na stulecia, gdzie w pierwsza komisja musiała zatwierdzić dwa cuda po śmierci tego błogosławionego. Do procesu kanonizacyjnego musiały być minimum dwa cuda takie nadzwyczajne za wstawiennictwem tego świętego, gdzie najmniej
Nadzwyczajne i 100% pewne.
100% pewne, poświadczone jakby przez świadków i tak dalej, gdzie każdy drobiazg, na przykład frywolność albo jakaś niepewność co do doktryny, dyskwalifikowała z procesu kanonizacyjnego.
Znaczy, wejdę panu w słowo, to było tak ze świętym Tomaszem z Akwinu, gdzie proces trwał bardzo długo i w pewnym momencie adwokatus diaboli, którego już nie ma w tej chwili w procesach kanonizacyjnych, powiedział, że no absolutnie sprzeciwia się, bo nie było żadnych wyraźnych cudów.
No tak.
I na co papież wtedy zerwał się oburzony i powiedział, każde dzieło świętego Tomasza z Akwinu było cudem.
Jest cudem.
Z tym, że nie do końca to prawda, bo tych cudów było sporo.
No tak.
No, główny był ten, ważny był ten z Neapolu, kiedy święty Tomasz w konkretnym kościele, wiemy, przed konkretnym Chrystusem na krzyżu ukląkł i złożył mu sumę teologiczną i zapytał go o zdanie Chrystusa, no i Chrystus w sposób wyraźny przy świadkach odpowiedział pozytywnie.
No tak, także pamiętam, jak bardzo byłem poruszony, kiedy czytałem o procesie kanonizacyjnym świętego Andrzeja Boboli w latach 30. XX wieku, kiedy te cuda, które się wtedy dokonywały, no były no, zupełnie takie wstrząsające. Albo też pamiętam, jak czytałem biografię bodajże błogosławionego Piusa IX, papieża, długo panującego w XIX wieku, kiedy odwiedził go jakiś anglikański teolog i tenże papież, no i rozmawiali właśnie o kanonizacjach, o cudach. Tenże papież dał mu do czytania zbiór, cały szereg zbiór cudów, które wtedy były badane przez odpowiednią kongregację i tenże teolog stwierdził, że po lekturze, że jest wstrząśnięty tymi opisami, że takie rzeczy dzieją się w Kościele katolickim, że dla niego to są cuda. A papież stwierdził coś takiego, no widzisz, żadne z tych uzdrowień nie zostało uznane za nadzwyczajny cud, ponieważ te rygory były tak duże, tak jednoznaczne, że w zasadzie kanonizacje, procesy kanonizacyjne do czasów w zasadzie Soboru Watykańskiego II tylko zaostrzały rygory, tylko jakby coraz...
To znaczy trzeba by powiedzieć tak, że uznawali za świętego tego, za kim się wstawił osobiście Pan Bóg, ingerując w sposób bardzo wyraźny.
Dokładnie tak, dokładnie tak. I to prowadziło do tego, że wierni Kościoła mieli pewność w uciekaniu się do wstawiennictwa danego świętego. To jest dogmat o pośrednictwie świętych, o dogmat o świętych obcowaniu, prawda?
Świętych obcowaniu.
Więc ta rzeczywistość jest bardzo istotna też w kontekście sanktuariów maryjnych, gdzie się dokonują te cuda przstawiennictwa Matki Bożej, ale też za przyczyną nabożeństwa do osobistych świętych. No i teraz w latach 80. Jan Paweł II, papież, radykalnie zmienił tę procedurę dotyczącą świętych. I może najbardziej wstrząsający przykład to jest procedura określająca za świętego prałata Escrivę de Balaguera.
Czyli założyciela Opus Dei, bo różne kanonizacje od czasu papieża Jana Pawła II wprowadzały nas w zakłopotanie. Natomiast ta kanonizacja, no i mam tutaj cytat. Ogromna rzesza świadków, księży, profesorów, <coughs> doktorów, prawników, ludzi, którzy bezpośrednio znali prałata Escrivy, poświadczyć mogą jego arogancję, jego daleki od dobrej woli charakter, jego nienaturalną pogoń za tytułami, jego nieuprzejmość, jego obojętność na problemy ubogich, jego zamiłowanie do luksusu i ostentacji, jego brak współczucia i jego bałwochwalcze przywiązanie do Opus Dei. Świadkowie ci nie zostali wysłuchani, ponieważ przeszkodziło temu właśnie Opus Dei i jego stronnicy. Urząd promotora wiary odrzucał ich zeznania i to dokładnie w momencie, gdy pragnęli powiedzieć coś bardzo ważnego. No i papież nie zdobył się na to, by rzec: wysłuchajmy tych świadków, którzy sądzą, że prałat Escriva nie powinien zostać wyniesiony na ołtarze. To są wyjątki z listu otwartego do papieża Jana Pawła II, autorstwa byłych członków Opus Dei. No i ten skierowany do papieża list zawierał płynące z dobrego serca i najlepszych chęci ostrzeżenie. Kanonizacja prałata Escrivy nie powinna mieć miejsca. Obraża ona Boga. Na zawsze pozostawi na Kościele plamę. Odbierze ona świętym ich święte dostojeństwo. Postawi ona znak zapytania, pod znakiem zapytania wszystkie kanonizacje dokonane w czasie trwania pontyfikatu waszej świątobliwości. No i w ostatnim czasie już po śmierci, podejściu Jana Pawła II, a taką bardzo wątpliwą kanonizacją, no to jest beatyfikacją rodzina Ulmów, ponieważ głowa tego rodu, nie umniejszając faktu męczeństwa, no on był socjalistą, on w zasadzie był dość daleko w ideach swoich od Kościoła, tutaj nagle jest wyniesiony na ołtarze, no i tam jest sanktuarium i tak dalej. I takich przykładów można mnożyć.
No tam wychodziło też o dzieci, prawda, które no nie było nic w ich życiu specjalnego, tyle, że zostały zamordowane, nie?
Tak, tak, które...
Ale one jakby nie odpowiadały, znaczy to nie było śmierć za ich czyny, za ich akty wiary, tylko po prostu za to, że były dziećmi tychże rodziców.
No właśnie, no i teraz zachodzi pytanie, czemu mają służyć kanonizacje? Ponieważ w Kościele katolickim to jest No, wstawiennictwo świętych, czyli cuda za ich przyczyną, ale także naśladowanie cnót heroicznych, naśladowanie wzorów świętości, jakby postępowanie w łasce do tego celu własnego uświęcenia, czyli do osiągnięcia zbawienia wiecznego. Natomiast ten nowy cel ewangelizacji to było tak: podtrzymywanie nowej ewangelizacji oraz wykazanie żywotności Kościoła. Liczne kanonizacje są jakby z powodów duszpasterskich potrzebne.
To znaczy, ja bym tutaj wszedł panu w słowo, czy zaczął kontynuować, że ja bym powiedział tak, że jednak bardzo ważnym elementem powoływania świętych to jest, czy ważnym powodem jest właśnie cel duszpasterski, prawda? I to było widać do końca XIX wieku, a pewnie i później. W XIX wieku, co tutaj jest duża zasługa wydawnictwa Freedom, wydawano takie piękne księgi oprawione w skórę, które przez całe pokolenia mogła rodzina trzymać, żywoty świętych. No i było tak, że wieczorem rodzina się modliła, a po modlitwie zasiadali i głowa rodziny czytała żywot świętego na dany dzień.
Tak.
Prawda? I to było takie duszpasterstwo domowe. Tu jeszcze ksiądz Mikulski w swoim czasie wprowadził taki ważny wątek, on o tym dużo mówił publicznie i napisał w książce, którą ja redagowałem, że protestantyzacja Kościoła katolickiego między innymi ma taki efekt, że obchodzi się urodziny, nie obchodzi się imienin i nie pamięta się o tych swoich patronach, a on mówi, no masz patrona, no to teraz jakby naturalne jest, że on się tobą opiekuje i jest dla ciebie wzorcem, a więc bądź z nim w łączności, studiuj jego życie, staraj się go naśladować, zadawaj pytania w związku z jego żywotem o swoje życie, prawda? Niech ten święty będzie obecny. No i teraz Kościół postępował w ten sposób, że przez wieki ta poprzeczka była bardzo wysoka, prawda? Że świętymi zostawali, no bo to prawda, że świętymi mogli zostawać inni, którzy nie zostali świętymi, ale wybierano tych, no bo to nie zmienia nic w życiu świętego, że zostanie <laughs> świętym, prawda? No więc tym bardziej, że są takie przyczyny jakby pozakościelne, prawda? Mówi się, że tam Francja do Soboru Watykańskiego II miała 300 świętych, a Polska na palcach można policzyć, bo Polacy nie mieli czasu, żeby tym się zajmować, bo ciągle były wojny, inne takie nieszczęścia. No i teraz Ogłasza się świętym kogoś, co do którego, tak jak pan powiedział, ma się 100-procentową pewność, to jest jeden wzgląd, ale drugie, który jest pewnym wzorcem, wzorcem w jakiejś dziedzinie, no bo każdy święty ma swoją drogę, prawda? I no i my go, i to jest ten powód duszpasterski, że my go naśladujemy. No i teraz ja bym dopowiedział jedno, bo ja teraz wyszła w dniu nagrywania tego programu moja najnowsza książka, którą uważam za bardzo ważną w swoim dorobku, Żywe trupy, o budowaniu Królestwa Szatana na ziemi. I ta książka jest o tym, jak szatan i jego pomocnicy na ziemi, przede wszystkim masoneria, wprowadzają nas na stopnie pychy. Jak piąta kolumna w Kościele po Soborze Watykańskim II wprowadza nas na stopnie pychy. No pokora jest jednym z najważniejszych cnót, najważniejszych narzędzi przed największym zagrożeniem, jakim jest pycha. No i teraz, kiedy kiedyś katolicy czytali żywoty tych wielkich świętych, to siłą rzeczy ogarniała ich pokora, bo gdzie mi do niego? Prawda? No faktycznie jestem gnojem przy tym wielkim świętym, jestem nikim, jestem grzesznikiem. Prawda? Ta pokora w ten sposób się kształtowała. Od czasu Soboru Watykańskiego II, a szczególnie Jana Pawła II, zaczęto tak obniżać tą poprzeczkę, że jakby skonstruować teraz żywoty wybranych świętych, powiedzmy kanonizowanych za pontyfikatu Jana Pawła II, no to jakby to poczytać rodzinie, to by wszyscy mówili, o, on taki sam jak ja, no ja jestem blisko, nie mam żadnych jakby większych pretensji do siebie, prawda? No to wzrasta pycha w ten sposób. Prawda? Poza tym jest jeszcze jedna ścieżka, o której pan nie wspomniał, że tego nigdy nie było w Kościele. To się zaczęło w zasadzie, no już za pontyfikatu Jana Pawła II, być może wcześniej. Traktowanie kanonizacji jako aktów politycznych. No bo politycznych może w szerokim znaczeniu tego słowa i w wąskim znaczeniu tego słowa, bo w szerokim był olbrzymi nacisk na Jana Pawła II, żeby beatyfikować Jana XXIII.
No tak.
Prawda? I tam była jakaś walka w Watykanie, bo tego samego dnia Piusa IX, który był wielkim świętym.
Piusa IX.
Ale dotąd nie ruszano papieży, prawda? No bo papież nie ma <laughs> czasu na świętość, on się zajmuje różnymi innymi sprawami ważnymi dla całego Kościoła, nie dba o siebie jakby, prawda? Dba o Kościół. No i tutaj ta beatyfikacja Jana XXIII i później kolejne, no to się wiązały z tym, żeby beatyfikować, kanonizować Sobór Watykański II. To było działanie, no takie No polityczne, inaczej tego nie można nazwać. Rodzina Ulmów, no to gdyby oni zginęli za ratowanie Cyganów, nie byliby świętymi. To każdy chyba sobie to w oczy powie, prawda? Znaczy przyzna. Także to był też akt polityczny w ramach tego dialogu i zbliżania się Kościoła katolickiego i judaizmu, czy katolików i Żydów.
No tak, ta kanonizacja Jana XXIII i jednocześnie Piusa IX to była przedziwna też z tego powodu, że Pius IX głosił dokładnie to, czemu się przeciwstawiał Jan XXIII, czyli syllabus errorum, nie?
Tak jest.
Wykaz błędów, które w zasadzie tenże papież inicjujący sobór wprowadził na agendę Kościoła.
To znaczy tutaj bym dopowiedział, że Pius IX faktycznie od początku krzyczał: zamknijcie okna, zamknijcie okna.
Tak.
Jan XXIII przyszedł i powiedział: otwórzcie okna. Prawda? Ci, którzy z nim byli, powiedzieli: no przecież okna wszystkie otwarte, na co Jan XXIII powiedział: otwórzcie okna kościoła na ten świat. Tylko że Jan XXIII jak umierał, to powtarzał: zamknijcie okna, zamknijcie okna, czyli robił to samo, co Pius IX, tylko było trochę za późno.
Mhm.
Nie?
No tak. Jeszcze wracając do tych wątków, które pan poruszył, czyli mam na myśli żywoty świętych. Ja mam taką grubą księgę i to jest fascynująca lektura. Bardzo mało wiemy, może tam. I to jest jedna z ulubionych moich lektur. Bardzo zachęcam do tego, aby poznawać życiorys czy żywot swojego świętego. Na Podhalu w czasach mojej młodości istniał taki obyczaj, nie wiem, czy nadal istnieje, że rodzice nadają imię swojemu dziecku, natomiast to drugie imię, takie imię na bierzmowanie, to było imię po ojcu chrzestnym albo po matce chrzestnej, jeżeli to była dziewczynka. Więc ja mam dwa imiona, Jacek i Stanisław, Stanisław biskup krakowski, czy Stanisław Kostka, tego jakby modlę się do tych dwóch świętych jednocześnie. I to jest bardzo istotne, bo jakby w tym zawiera się też jakiś plan Boży, część tego planu Bożego na nasze życie, czyli to wstawiennictwo świętego. Więc bardzo zachęcam do tego, żeby raczej nie obchodzić urodzin, no bo z czego tu się właściwie cieszyć, że człowiek jest coraz starszy, tylko raczej obchodzić imieniny w czasach, no tak, w czasach, i to też jest wyraz protestantyzacji, w czasach tych mojej młodości, moi rodzice to Maria czy babcia Zofia,
Protestanci obchodzą urodziny.
To były uroczystości rodzinne, się szło na imieniny. W zasadzie nikt nie obchodził wtedy urodzin.
No 18.
Warto do tego, no tak, tak.
urodziny się obchodziło. To z innych powodów.
Z powodów tego, że można się było oficjalnie napić alkoholu albo otrzymywało się dowód, nie? To takie.
Dojrzałość.
No i tyle, więc warto do tego wracać jako wyraz takiej świadomej wiary. Ja jeszcze może powiem od strony malarstwa, bo dość często maluję wizerunki świętych właśnie na pierwszą komunię, ktoś chce albo na chrzest, albo też z jakichś powodów takich osobistych, ale najczęściej na te dwa wydarzenia, aby temu na przykład dziecku, które się rodzi, towarzyszył poświęcony wizerunek, czyli sakramentalia, nad głową tego dzieciątka i to już jest jakby taka ochrona łaski wstawienniczej tego świętego, bo nasi święci są bardzo szczęśliwi, kiedy mogą się wstawiać za nas i kiedy mogą nas też ochraniać z mocy swojej świętości w niebie.
Znaczy ja bym dopowiedział jeszcze jedno, że po Soborze Watykańskim II, ja sam doświadczyłem tego na sobie, zaczęto też, próbowano też obniżać poprzeczkę tych już wielkich świętych, którzy byli, prawda?
Aha.
I zaczęto wyszukiwać w ich życiorysach jakichś takich momentów, które by ich czyniły bardziej ludzkimi, prawda?
Mhm.
I pamiętam, że jak byłem studentem, to wciąż wracała taka informacja, że przesłuchiwano w trakcie procesu kanonizacyjnego spowiednika świętego Dominika. No i on między innymi powiedział, że święty Dominik się wciąż spowiadał z tego, że sam bardzo lubił spowiadać ładne dziewczyny. Lubił spowiadać ładne, nie lubił spowiadać brzydkich. No. I to było takie, prawda, pokazanie, że to jest taki sam człowiek jak my.
No tak.
Znaczy ja bym powtórzył na koniec, że święci są bardzo ważnym czynnikiem, który nas zatrzymuje przed zachorowaniem na pychę. A zachorowanie na pychę kończy się tą samą sytuacją, w której jest szatan, czyli człowiek, jak to mówił pisał święty Bernard z Clairvaux, człowiek zostaje żywym trupem, czyli jak mówi pismo, za takich nawet modlić się nie można, tylko jeden Chrystus może spowodować ich zmartwychwstanie, że to jest śmierć na duszy, to jest żywy trup, prawda, którym rządzi pycha, a Człowiek już nie da się go nawrócić, on już nie myśli, prawda? To znaczy nie jest tak, że rozum w nim decyduje, a wola potwierdza, tylko wola decyduje, rozum robi to, co wola chce. Więc święci są ważnym lekarstwem duszpasterskim na pychę i to lekarstwo zostało no, wyraźnie usunięte, bo nie tylko chodzi o te nowe kanonizacje, ale chodzi o to, że w duszpasterstwie dzisiejszym nie mówi się o świętych, nie mówi się, żeby codziennie czytać żywoty świętych, czy w ogóle, żeby zagłębiać się w te żywoty.
Mhm. No i jeszcze świętość w kontekście sprzeciwiania się pysze ma to znaczenie takie wstawiennicze, ponieważ w kościołach katolickich w ołtarzach są zawarte relikwie świętych i te relikwie też mają moc chronienia w starych kościołach, tak, jakby obowiązek i moc chronienia, co więcej, jakby w tamtym czasie uznawano, że im więcej relikwii takich tych świętych najważniejszych, tym jakby ranga tego kościoła ma większe znaczenie nie w sensie ludzkim, ale duchowego oddziaływania.
W starych kościołach. Znaczy poruszył pan ważny wątek, to jest na oddzielny program, prawda, że w tych stołach, które dzisiaj zastępują ołtarze, też jest obowiązek, żeby były relikwie.
Aha. No tak.
No i teraz wielu księży w nowych kościołach się tłumaczy, a skąd ja zdobędę relikwie? I tam relikwii nie ma. I rozmawiałem z kapłanem, który był wtedy, bo nie wiem, co teraz robi, ale wtedy był proboszczem parafii Świętego Mikołaja w Mikołajkach. I on podjął olbrzymi wysiłek i udało mu się zdobyć relikwię Świętego Mikołaja, tego od prezentów.
No tak.
Natomiast on wtedy się powiedział, mówi, ja nie rozumiem, co się dzieje w kościele, bo przecież relikwii nie brakuje, wręcz przeciwnie, jest nadmiar, bo tylu świętych zostało ostatnio kanonizowanych, no to relikwie po nich są w tonach, prawda? A ten ważny też taki, no chyba to można nazwać sakramentalium, prawda, relikwia, też zaniknęła.
No tak. Ja bym może zakończył na tym naszą rozmowę, bo mi się przypomina wątek dotyczący handlu relikwiami polskiego papieża przez jego sekretarza, więc może już oddzielny temat.
No, oddzielny temat. No dobrze, kończymy. Dziękuję panu bardzo.
Z Panem Bogiem.
Dziękuję państwu.